Witam, nazywam się Adrian Szafrański, jestem psychologiem, trenerem kompetencji miękkich. No właśnie, czym są kompetencje miękkie? Mam do Was takie pytanie, a właściwie Wy je najczęściej macie do mnie, dlatego dzisiaj postaram się Wam na nie odpowiedzieć. W kontekście kompetencji zawodowych mówimy o dwóch rodzajach kompetencji, twardych i miękkich. Twarde będą to te związane ściśle z naszym wykształceniem, z wiedzą merytoryczną. Posługując się przykładem lekarza, kompetencjami twardymi lekarskimi będzie jego wiedza, która pozwala mu rozpoznać chorobę, zdiagnozować, przeprowadzić proces leczenia, przepisać odpowiednie leki. Jeśli chodzi o kompetencje miękkie, będą to umiejętności, które będą związane z tym, w jaki sposób będzie obsługiwał pacjenta, w jaki sposób będzie z nim nawiązywał dialog, w jaki sposób będzie przekazywał informacje potrzebne pacjentowi do poczucia bezpieczeństwa podczas procesu leczenia. Tak więc wracając do kompetencji miękkich, będą to kompetencje ściśle psychospołeczne. Mówimy o dwóch sferach. Sferze wewnętrznej, osobistej i sferze zewnętrznej, interpersonalnej. Jak to działa? Sfera wewnętrzna kompetencji miękkich będzie to to, w dużym, dużym skrócie, jaki prowadzę dialog ze sobą, jak potrafię siebie motywować, jak potrafię rozwiązywać własne problemy, jak potrafię pracować z własnym stresem. Druga sfera zewnętrzna, interpersonalna, będzie dotyczyć pracy jakby z ludźmi. Głównie będzie się opierać na dobrych umiejętnościach komunikacji. Komunikacja natomiast łączy się na przykład z takimi tematami jak wywieranie wpływu, jak asertywna postawa. Główną składową kompetencji miękkich, zewnętrznych, tych interpersonalnych, jest umiejętność komunikowania się. Jeśli chodzi o komunikację, mówimy o dwóch składowych. Komunikacja werbalna, niewerbalna. Werbalna to jest to, jakich słów używamy, jaką mamy fluencję słowną, natomiast niewerbalna jest to cała mowa ciała, a więc to, w jaki sposób się zachowujemy, w jaki sposób gestykulujemy, jaką postawę ciała przyjmujemy. Dochodzi do tego również nasza mimika, gesty. Dlaczego komunikacja właśnie niewerbalna jest tak bardzo istotna, jeśli chodzi o sferę zawodową? Działa to w ten sposób, że jeśli na przykład chodzi o pierwsze wrażenie, gdy kogoś poznajemy, widzimy go po raz pierwszy, głównie zwracamy uwagę na to, jak się zachowuje, jak jest ubrany, jak gestykuluje, jaką ma budowę ciała.
W związku z tym, jeśli chcesz na przykład zbudować autorytet, musisz się zachowywać jak ktoś, kto jest godny zaufania, kto jednocześnie jest silny, zrównoważony, którego posłucham, dlatego że poprzez to, że wzbudza moje zaufanie i szacunek, będzie osobą taką, za którą ja, mówiąc w skrócie, pójdę. Człowiek jest takim gatunkiem, że grupa społeczna zawsze będzie obierać sobie lidera. Tak jak liderem Polaków jest prezydent, nieważne, przynajmniej formalnym. <laughs> Dlaczego to właśnie mowa ciała, a więc mowa niewerbalna, jest tak bardzo istotna w naszym życiu zawodowym, ale też osobistym? Człowiek jako zwierzę stadne ma szereg sygnałów, które przekazuje poprzez to, jak stoi, jak się na kogoś patrzy, jaką ma mimikę, w jaki sposób nawet również chodzi, które przekazują informacje innym. Tak jak inne zwierzęta w stadzie, które pomimo tego, że nie mają mowy werbalnej, a więc nie mają opanowanego całego systemu słów, które mają pewnego rodzaju znaczenie, bardzo dobrze potrafią się komunikować. Dlatego duża świadomość naszej mowy ciała pozwoli nam lepiej komunikować się z innymi, lepiej wywierać na nich wpływ, lepiej przekazywać informacje. Pomimo iż mowa ciała odbywa się na poziomie nieświadomym, to można w pewien sposób na nią wpływać, głównie poprzez zmianę wewnętrzną. To, w jaki sposób zarządzać swoją mową ciała, to w jaki sposób zarządzać swoją motywacją, jak prowadzić ze sobą wewnętrzny dialog, jak rozmawiać z innymi, jak zarządzać przestrzenią podczas komunikacji, w jaki sposób posługiwać się dotykiem przy przekazywaniu informacji. W dzisiejszym filmiku chciałem Wam ogólnie nakreślić, czym są kompetencje miękkie i twarde, jak one odnoszą się do naszego życia zawodowego. W kolejnych odcinkach chciałbym już bardziej odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto nabywać kompetencje miękkich, jaki wpływ one mają na nasze życie zawodowe i osobiste. Będę chciał poruszyć takie tematy jak komunikacja niewerbalna, jak zdrowa asertywność, jak budowanie wizerunku, jak budowanie autorytetu, jak wywieranie wpływu na innych. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Jest to wiedza według mnie bardzo fascynująca i bardzo przydatna w życiu codziennym, a więc zawodowym i osobistym. Tego nie uczą nas w szkołach, a powinni. Ja postaram się Was przekonać do tej wiedzy, Postaram się zwiększyć Wasze kompetencje miękkie, społeczne, po to, aby Wam się lepiej żyło, abyście osiągali swoje cele, abyście osiągali sukcesy zawodowe i osobiste. Dzięki.